Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z wyzwania budowania składu. A dzisiaj wykonamy wyzwanie hybrydowe początki. Ktoś by powiedział, po co wykonywać takie wyzwanie? Przecież za to jest tylko strój tysiąc monet. Ale to jest tak naprawdę tańsza złota wymiana. Bo tutaj za wykonanie tych dwóch wyzwań dostaniecie paczkę dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Więc wy, poświęcając tak naprawdę brązowych lub srebrnych piłkarzy, możecie zdobyć naprawdę dwie fajne paczki, nie musicie inwestować w tych złotych i to się po prostu opłaca, dlatego to wykonuję. No tutaj jest połączenie Ligi Japońskiej z Ligą Polską. Trzeba oczywiście Ligę Japońską najpierw znaleźć. Powinno się dość szybko znaleźć, gdzie ona tutaj jest. O, tutaj jest. Na bramce postawiłem na Inadę. Jeśli chodzi o lewą obronę, to zagra tam Tanaka. Parę stoperów tworzą tutaj dwaj gracze, Ono i Saneto. No i pora przejść do prawego obrońcy, który w tym zespole nazywa się Kobayashi. No i to tyle, jeśli chodzi o Ligę Japońską. Teraz pora przejść do naszej ukochanej Ekstraklasy, czyli najlepszej ligi świata, tylko niedocenianej po prostu. Na środku pomocy znalazł się Łupiński. Na lewej pomocy postawiłem na Kobylińskiego. Na prawej pomocy zaś na gracza Pogoni Listkowskiego. I teraz trzeba dodać dwóch środkowych pomocników ofensywnych, czyli w tym przypadku Szwocha i Jagiełło. No i wszystko pięknie na napadzie w tym składzie wykończy napastnik Śląska Wrocław Idzik. No i jak widzicie, skład spełnia wszystkie wymogi. No był praktycznie tani jak barszcz, no najdroższy zawodnik chyba tutaj kosztował dwieście monet. Większość udało mi się kupić po sto pięćdziesiąt, więc to jest naprawdę opłacalne wydanie, wyzwanie, bo wydając grosze napra- tak naprawdę zyskujecie dwóch złotych świecących graczy, co jest zawsze na plus, możecie nawet Ronaldo w tej paczce trafić. Mam nadzieję, że będę miał tyle kiedyś szczęścia, że w złotej wymianie trafię Ronaldo albo jakiegoś Messiego. No ale nawet bym się cieszył z jakiegoś gracza pokroju osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery overalla, bo to jest jednak, wiecie, poświęcacie, nie wiem, około dwóch tysięcy monet, a i tak wychodzicie na plus. O to właśnie chodzi w tych wyzwaniach, żeby wyjść na plus. Dostajemy tą paczkę i teraz potrójne kłopoty. No to nie są tak naprawdę żadne kłopoty, no nie ma się co oszukiwać. To są bardzo proste wyzwania. Na początek trzeba ustawić odpowiednią ligę. W tym przypadku naszą ukochaną Ekstraklasę. Na bramce postawiłem na Rusowa.
czyli bramkarza Piasta Gliwice. No w tym składzie ogólnie są Polacy, Słowacy i Ukraińcy. Na lewej obronie zagra Dziwniel, no i musi to być dwóch świecących graczy, no ale mogą to być brązowi albo srebrni oczywiście. Na środku obrony zagra Putiwcew i, nie, i nieoceniony Piotr Żemło. Na prawej obronie zaś postawiłem na Gumnego z Lecha Poznań. No i wystarczy już tej linii obrony, teraz pora przejść do linii pomocy. Na lewej pomocy zagra Pilipczuk. Parę klasycznych, a jeszcze dajmy prawego pomocnika na początku, jeszcze wcześniej, którym jest Jóźwiak, fajnie się zgra z Gumnym. No i teraz, no po co ja z tego wychodzę, nie mam pojęcia, ale dajmy teraz dwóch środkowych pomocników, ale nie no, znowu muszę od początku stawiać ekstra klasę niestety. No głupi błąd, kliknąłem wyjście, no i tyle. Na środku pomocy zagra Stefanik i Bukata, dwóch Słowaków, jeden z Termaliki, drugi z Piasta. No spokojnie ich tutaj można dodać. No i wystarczy teraz już dodać dwóch napastników i skład będzie gotowy. A moimi napastnikami są Kowal i Westinecki. No i dobra, skład jest gotowy. Jak widzicie, spełnia wszystkie wymogi. Jeszcze wam pokażę ceny. No ten był minimalnie droższy. Tutaj chyba najdroższy zawodnik kosztował około czterystu monet. No ale i tak większość kupowałem po sto pięćdziesiąt czy dwieście monet. Więc mimo wszystko i tak to się opłaca. Więc naprawdę polecam wam wykonać to wyzwanie, bo jest po prostu bardzo opłacalne. No praktycznie nie da się na nim stracić, bo inwestując około dwóch tysięcy monet zyskujecie dwóch złotych świecących piłkarzy. No i tak naprawdę nawet po quicksellu możecie wyjść tylko na minimalny minus, a i tak ci piłkarze po coś teraz chodzą. No i oczywiście zgłaszamy skład, otrzymujemy nagrodę, czyli za ukończenie tego wyzwania strój i tysiąc monet, a w sekcji paczek czekają na nas dwie paczki. Po ustawieniu stroju oczywiście do nich przejdziemy, bo sobie ustawię ten strój, bo jest dość ładny, może jako wyjazdowy to się będzie idealnie komponować. No i co tu dużo mówić? Pora przejść klasycznie do sekcji paczek. No i jesteśmy już w sekcji paczek, mamy dwie paczki dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Trzeba je otworzyć i zobaczyć, jakie mamy szczęście, czy czeka tam Ronaldo, czy Messi, czy jednak jakiś szrot. Mam nadzieję, że jedna z tych dwóch pierwszych opcji. Otwieramy. No taka średnia flara jednak. Bramka z Włoch, z Sewilli Sirigu. Salvatore Sirigu, więc nie ma tragedii, no overallowo nawet nieźle. Mogło być zdecydowanie gorzej. A do tego Yannick Ferreira Carrasco, więc to jest naprawdę dobry skrzydłowy. Wiadomo, z takiego średniego szczebla, ale jednak. Obu wyślemy na listę transferową i otwieramy drugą paczkę.
No też taka średnia flara jednak. Bramkarz z Niemiec, z Paris Saint-Germain, Trapp. Dobry bramkarz na pewno. I zobaczmy, kto jest drugim zawodnikiem. Aquino, więc już gorzej, ale i tak, jak na tak tanie wyzwanie może być. Więc jak coś, ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!